Witamy z toru Poznań. Właśnie zaczynamy kwali. Julek się przygotowuje, ma jakieś sesje zdjęciowe właśnie. Widzicie go? To jest gwiazda.
Jesteśmy na trzeciej rundzie Clio Cup Bohemia. Zaczęliśmy dzisiaj ściganie, jesteśmy właśnie po kwalifikacjach. Bardzo skomplikowane kwalifikacje, ponieważ w zmiennych warunkach. Przez pierwsze dwa okrążenia jechaliśmy po suchym, później lunął deszcz i na ostatnie 3-4 minuty tor znów wysechł. Nie poszły do końca po mojej myśli z samego początku, ponieważ popełniłem błąd na pierwszym okrążeniu pomiarowym na suchym torze, przez co nie pojechałem pomiarowego kółka i miałem chyba 16 czas. Później zaczął padać deszcz, ja jadąc na slickach nie mogłem zrobić żadnego czasu. Więc czekaliśmy tak naprawdę, dopiero później na 4-5 minut przed końcem udało się wyjechać na tor, i kiedy już był suchy, i nadrobić ten czas. Finalnie kończymy na drugim miejscu, więc po tym całym zamieszaniu jestem z tego mega zadowolony, bo tylko 2 setne straty mamy do lidera. Jesteśmy w pierwszym rzędzie, mamy również dwa punkciki do generalki za kwalifikację, więc to naprawdę mega spoko. Aktualnie trwa serwis auta, zmieniamy opony na jutro. Jeszcze tutaj wyszła jakaś mała niespodzianka, wymieniamy sworzeń w lewym przednim kole, bo na tym torze lewy przód jest bardzo przeciążony. Jedziemy w prawo, jest dużo prawych, długich zakrętów, tor nie jest do końca równy, więc te lewe koło naprawdę dostaje duże obciążenie. Ale prace już dobiegają końca. My zbieramy się dziś, jedziemy na spotkanie z naszymi sponsorami, partnerami. Jesteśmy umówieni, żeby przegadać jeszcze naszą współpracę, może coś porozmawiać o przyszłym sezonie. Zobaczymy, kończymy serwis, jedziemy jeszcze zatankować paliwo w beczki, bo musimy mieć na jutro na wyścig. Zakładamy koła, sprawdzamy geometrię i czekamy na jutro. O godzinie 9:35 bodajże startuje pierwszy wyścig, więc z rana warunki będą przyjemne, nie będzie gorąco, będzie dużo tlenu, oby tylko nie padało. Siemanko, jesteśmy właśnie w drodze na sobotni wyścig, godzina 8 rano, 9:30 startujemy.
Nastawienie, Julos, twoje bojowe.
Nastawienie na dzisiejszy wyścig.
Wystartować dobrze, utrzymać pozycję, nie dać sobie wpuścić nikogo, a później zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja.
Prosimy bardzo, Jurek Śmiechowski na podium. Dzięki za wielkie, ogromne brawa. Miejsce trzecie w kategorii junior Alex Spec, Oskar Marszałkowski drugi, a Julian Śmiechowski zwycięża tę klasyfikację w tym wyścigu.
Jesteśmy po pierwszym wyścigu. Mega fajny wyścig, miałem bardzo dobry start, objąłem prowadzenie na pierwszym okrążeniu. Była super walka, odjechaliśmy trochę, jednak później dogonił mnie jeden zawodnik. Walczyliśmy tak naprawdę przez całe 15-20 minut wyścigu, przez całą resztę. Mieliśmy dobre tempo, odjechaliśmy od reszty stawki. Niestety walka się potoczyła na moją niekorzyść, wypadłem dwoma kołami na trawę i straciłem dużo dystansu. Później nie mogłem już tego odrobić, trzymałem się około 5-10 metrów za zawodnikiem, jednak nie miałem już wystarczająco opon i możliwości, żeby do niego dojechać i spróbować zaatakować. Ale jestem mega zadowolony, jesteśmy na trzecim miejscu w generalce, pierwsze miejsce w juniorze, więc mamy kolejne punkty do generalki. Jutro kolejny wyścig o godzinie 11. Odwracają tylko pierwszych czterech zawodników, więc ja jestem znów na drugim polu startowym, co mnie bardzo cieszy, bo mam pierwszą linię. Mega fajnie mi się startowało z tego pola. Była dobra przyczepność, więc myślę, że jutro też będzie ok i że mamy potencjał na objęcie prowadzenia znów od pierwszego okrążenia i walkę o wygraną.
Kurwa, ładnie. 3, 2, 3, 2, 3, 2.
Prezesie?
Dwa zdania?
Dwa zdania.
Pełen sukces, kolego.
PS.
Niesamowity wyścig, niesamowity. Kibicuję. I wspieram.
Approved.
Brawo! Julek, dzięki, że jesteś. Państwa Julian Śmiechowski miejsce pierwsze, Oskar Marszałkowski miejsce drugie i Matik Kleszta miejsce trzecie. Wręcza Józef Krenek. Puchary składa stosowne gratulacje.
Yes!
Pedro, Bartek i Ewa. Prosimy o fanfary.